Pomiar pojemności akumulatora deep cycle 4max 90 Ah. Pomiar prowadzony przy pomocy inwertera solarnego oraz miernika watów i załączonego obciążenia, w tym przypadku suszarki, przez regulator mocy, który obciąża akumulator mocą 150 W. Pobór prądu z akumulatora to jest 18 A. Napięcie przy obciążeniu 18 A to 12,2 V. Przy rozładowaniu prądem 20 A akumulator w teorii powinien wytrzymać 5 godzin i powinno się z niego wycisnąć 75 Ah. Po pierwszych 10 amperogodzinach rozładowywanie jest 18 amperami i napięcie na akumulatorze wynosi 12 V. Stan akumulatora po 30 amperogodzinach. Napięcie nadal 11,7, natężenie 19 A. Po 460 Wh napięcie na akumulatorze wynosi 10,9 V. Końcowy wynik pomiaru, uwzględniając sprawność przetwornicy na poziomie 80%, to jest 580 Wh. W opisie jest 630 Wh. Jest to praktycznie 100% zgodność. Zakładam, że przy mniejszym obciążeniu do tych 600 Wh spokojnie można byłoby dobić. Akumulator startował od 12,9 V.